Cześć wszystkim! Przed Wami po raz kolejny nowy Battlefield. Dlaczego? Bo ostatnio bardzo często w niego gramy. Jednak zdarza się czasami, że Spartanie lądują w przeciwnych drużynach. Co się wtedy dzieje? No przecież nie możemy do siebie strzelać, to nie po spartańsku. Sami zobaczcie, nawet wtedy współpracujemy.
No dobra. <laughs> Powiedz, jak twój będzie podchodził, ja ci powiem, jak mój.
Znaczy, mój się może zespawnować, to też jest problem. I twój też, cholera. <laughs>
Spawn! Zabiłam go!
To czekaj, ja go defibryluję i zrobisz to jeszcze raz. <laughs> Nie, dobra, nie będziemy tacy. Masz apteczkę, masz mało życia. <laughs>
<laughs> Wiesz co, myślę, że ci nie pomoże.
Ważny jest tylko 18. Tam kolejny, kolejny, kolejny snajper, uważaj, zasłonię, zasłonię cię.
Nie wchodź mi pod ogień!
Dobra, dobra, ma mało życia.
Zabity!
Przygotuj się.
<laughs> Już! <laughs>
<laughs> Nie, no tak nie powinniśmy robić.
Uważaj, tam jest mój, tam jest mój, uważaj!
Aj, dobra, okej.
Dobra. O Jezu, ja tego kolesia 40 razy zabiję jeszcze. Ktoś do mnie strzela! A, Paweł, ratuj!